Ministerstwa. Ile ich potrzebujemy, żeby Polska funkcjonowała? Tak naprawdę tylko dziesięć. Musimy mieć Ministerstwo Obrony Narodowej, Spraw Wewnętrznych i Administracji. Ale edukacja, szkolnictwa oraz badanie i rozwój to tak naprawdę jedna wielka dziedzina. Jeśli edukacja szkoły podstawowej, średniej, potem szkolnictwa wyższego będzie słaba, to jakie badania i rozwój zamierzamy prowadzić na uczelniach przez rektorów? No, zapomnijmy o tym, jakie damy kadry wykształcone. Jeżeli matura będzie bez matematyki, to takie ministerstwo się teraz wypowie. No przecież Ministerstwo Edukacji mówi, że nie róbmy matury z matematyki, bo dla dzieci są za ciężkie. Ale czy Ministerstwo Szkolnictwa Wyższego i Badania i Rozwoju też jest tego zdania? Infrastruktura, energetyka i transport. Przecież to jest jednolite. Budujemy drogę, musi być most. Budujemy linię energetyczną, musi być gdzieś elektrownia, musi być gdzieś źródło paliwa do tej elektrowni. Gdzieś muszą być zbiorniki z paliwem zapasowe na stan wojny. Infrastruktura krytyczna to również cyberbezpieczeństwo, czyli po prostu system łączności. Wszystko w jednym ministerstwie, bez opowiadania, że przez most pociągnęli światłowód, spalił się most i nikt nie wiedział, że tam był światłowód. No tak to po prostu wygląda. Gospodarka i finanse. Dlaczego mają być rozdzielone? Przecież jeżeli nie ma rozwoju gospodarczego, nie ma co produkować, nie ma przemysłu, to jakie podatki będą wpływać? W ten sposób finansiści są wyalienowani, oni by tylko podatki podnosili, a może by tak trochę rozbudować gospodarkę. Kultura, turystyka, dziedzictwo narodowe. No wyobrażacie sobie turystykę bez muzeów, bez wystaw, bez teatrów, kin? Przecież to jest jedność. <laughs> Oni połączyli kulturę i turystykę ze sportem, co ma w ogóle tyle wspólnego co nic. Ministerstwo Sprawiedliwości. No to nie ma co tutaj dodawać. Spraw zagranicznych wiadomo. Zdrowia i sportu. Sport wyczynowy to też zdrowie, tak? To już na takiej granicy, że to zahacza o ryzyko utraty zdrowia. Ale przede wszystkim zdrowe zachowanie to też sport. Lekarz sportowy to przecież jest cały czas w tym ministerstwie. No, przestańmy to ograniczać. No i ostatnie, rodziny, pracy i polityki społecznej. Zakładasz rodzinę, musisz mieć pracę, musi być jakaś polityka społeczna. W jednolitym, w całym systemie musi być wszystko tutaj zgromadzone. Więcej ministerstw naprawdę nie potrzebujemy.